Sponsorem programu jest Kenny Racing, NGK i Dunlop. Siema, cześć i czołem, to znowu ja, Jarek, w kolejnym odcinku Bikes and Story. Dzisiaj chcę pokazać Wam kolejny z naszych motocykli. Tym razem motocykl kultowy, chyba najbardziej pożądany motocykl czasów PRL, czasów komuny w Polsce, mianowicie MZ TS 250. Marka MZ to marka niemiecka, która swoje początki miała w roku 1956 jako spadkobierca DKW, której fabryka została zniszczona i przejęta zresztą przez ZSRR podczas II wojny światowej. MZ marka z Zschopau, która słynęła przede wszystkim z produkcji jednocylindrowych, dwusuwowych silników, ale miała także w swoim portfolio genialne dwucylindrowe dwusuwowe silniki, których notabene zazdrościli im nawet sami Japończycy. Warto tutaj wspomnieć, że od samego początku MZ bardzo mocno postawiła na sport motocyklowy. Pomysł ten spotkał się z dużą aprobatą tamtejszych władz NRD i został przez nich mocno dofinansowany. W latach 60. święciła triumfy, 5 razy pod rząd wygrała najbardziej prestiżową fimowską imprezę, czyli popularną sześciodniówkę. Na cześć tych triumfów motocykle te miały grawerowane informacje o tym na korkach wlewu paliwa. Najbardziej popularne w Polsce modele MZ to zdecydowanie były modele ES, zarówno Jaskółka, jak i Trophy, modele TS, takie jak ten oraz oczywiście ETZ. Motocykl na tyle kultowy, że powstawały o nim piosenki. Jeżeli wiecie, o kogo mi chodzi, o jaką piosenkę, o jakiego wykonawcę, o jaką grupę, napiszcie w komentarzu. Sam osobiście posiadałem bardzo rzadki, krótko produkowany model ETZ o pojemności 300, model ETZ 301. A jestem ciekaw, jakie modele Wy posiadaliście, jakie modyfikacje w nich wprowadziliście. Wersja, która stoi za moimi plecami, to wersja milicyjna z 1973 roku, czyli TS250. Model, który u wielu do dzisiaj na pewno budzi grozę. Motocykle te patrolowały polskie miasta i wsie, pałowały popularną blondyną, która zresztą tutaj siedzi w uchwycie wszystkich rzezimieszków i niewyraźnych typów, na pewno nie jednego waszego ojca, dziadka i wujka. TSK wyposażona w jednocylindrowy, dwusuwowy silnik o pojemności 250 cm3, zasilana jednym gaźnikiem, generowała moc 18 koni mechanicznych. Motocykl ten, jak większość w naszej kolekcji, posiada ze sobą ciekawą historię. Mianowicie pod koniec PRL-u. Olek wygrał go w zakładzie z milicjantem o to, kto przejedzie dalej na jednym kole. Olek wygrał i funkcjonariusz milicji musiał do końca swojej kariery chodzić pieszo. Motocykl ten z nami jest do dzisiaj jako symbol upadku komuny w Polsce. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, koniecznie zostawcie łapkę w górę, dodajcie komentarz i zasubskrybujcie nasz kanał. Do następnego. Cześć!